Czy prawdą mówią, że fajnie Tomku jest we własnym domku? Zgadzam się. Tylko trzeba się rozejrzeć, bo domek jest... Uhu. Domek ten był pobudowany w roku XIX i jest przeznaczony, rzecz jasna, do podróży. Przy tym <laughs> nie tylko do krajów NATO. Bez żartów to Transit Big Nugget. Tak, camper. Dom na kołach. Rocznik, jak mówiłem, 19, silnik 2.2 diesel na 131 koń mechaniczny. I, jak to jest pojazd z Niemiec, na rączce. Co oznacza w złączeniu z tym silnikiem? Duża ekonomia paliwa. Teraz w odwrotną stronę, żeby przede wszystkim zobaczyć ilość przestrzeni do wszystkiego i schowek. Hopla. Pół ręki z miękką obiłą. I tu schowka. I tu. No tu rzecz jasna kuchenka. I tam jeszcze sporo. Nie uwierzyłem, ale długość materacu 2 metry. Da się położyć. Pod materacem tam zbiorniki na wodę i na odpady. I ile? 2 metry kubicznych. Może więcej. Przechowalnia. Tam jeszcze zajrzymy. I znowu kieszenki i światła. A propos świateł. Drodzy Państwo, wierzycie, dzisiaj słonecznie, wierzycie, że tu w samochodzie nie jest włączona żadnej żarówki. To wszystko światło naturalne. Chociaż tutaj na przykład, o, oto ona. Taka lampa do czytania na diodach. Co jeszcze? Aha. <clears throat> Dzień dobry. Z prysznicą nawet. Cywilizacja, kurczę. Na tych fotelach miejsca niewiele. Ale coś. Turystyka, jesteśmy w podróży. Zaraz pokażę jeszcze. Co tu może być? Łatwo zgadnąć. Dwukamerowa lodówa. Widać tą drugą, tak? Aha.
A od much i innych na lato to się robi o tak. Tam się dach rozkłada na prawdziwy dwór. No i jeszcze można spojrzeć, że tutaj też jest ochrona od <clears throat> insekt, od natury. Można się podnieść. No i tam widać... Nie, trzeba podnieść chwileczkę. 2 metry, może więcej. Szafy nie ma, ale wieszaki w komplecie i condition. Słuchajcie, ten właściciel jest naprawdę szczęściarzem, bo ma taki samochód do podróży na następne lato. Wiem, dlaczego ten camper był budowany właśnie na tranzycie. Bo czym jest tranzyt? W gruncie samą podróżą. A za pomocą West Motors jak najbardziej da się podróżować. Pozdrawiam.